Kilka godzin temu Cezary Kulesza za pośrednictwem swojego Twittera poinformował, że nowym selekcjonerem reprezentacji Polski zostanie Michał Probierz. Od początku był on wymieniany jako jeden z głównych faworytów wśród wszystkich polskich trenerów, a mimo to wybór jest wciąż kontrowersyjny. Lud bowiem miał swojego innego faworyta, Marka Papszuna. Naprawdę dawno temu mogliśmy zauważyć taką sytuację, gdzie kibice reprezentacji Polski byli tak stanowczy w kontekście swojego faworyta do tej ważnej roli. Michał Probierz został wybrany na przekór wszystkim. Przed trenerem stoi teraz niesamowicie ciężkie wyzwanie. W reprezentacji Polski nie dzieje się najlepiej już od dobrych kilku miesięcy, a skoro kibice nie dostali trenera, którego chcieli, w jego ocenie będą naprawdę bardzo surowi. Wybór ten był w 100% wyborem Cezarego Kuleszy i jego sztabu i teraz albo ten wybór zostanie obroniony, albo będzie to kolejna woda na młyn dla krytyków prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jedno jest pewne, Michał Probierz jest nowym szkoleniowcem reprezentacji Polski i na ten moment kibice kadry muszą ten wybór wesprzeć i dopingować. Szczególne kontrowersje budzi fakt, że są w bardzo dobrych stosunkach z prezesem PZPN-u. Kulesza oraz Probierz pracowali wcześniej w Jagiellonii Białystok. Ostatnio Probierz pełnił również funkcję selekcjonera reprezentacji Polski U21. Sporo mówi się o tym, że Kulesza w końcu chciał postawić w pełni na swojego człowieka, na takiego, po którym wiedział, czego może się spodziewać i potrafił z nim rozmawiać. Prezes Kulesza bardzo ceni sobie dialog, a doświadczony poprzednimi trzema trenerami woli dziś wybrać osobę, która będzie mu dużo bardziej przychylna. Nie od dziś wiemy, że Sousa, Michniewicz czy Santos nie byli w najbardziej wymarzonych relacjach z prezesem. Jeden uciekł, gdy grunt zaczął mu się sypać pod nogami, drugi został kozłem ofiarnym afery premiowej, a trzeci traktował nas nieprofesjonalnie. Kulesza mógł również bać się innych silnych charakterów. Nie lubi mieć osób, które potrafią chodzić z nim na wojenki. Bardzo wiele mówiło się o tym, że z trenerem Papszunem prezes Kulesza mógłby mieć cały czas pod górkę, a ten po prostu ma już tego dosyć. Probierz zna również realia bycia selekcjonerem. Potrafi w taki sposób zarządzać drużyną, co daje mu wielką przewagę względem reszty kandydatów, którzy w bardzo krótkim odstępie czasu musieli się uczyć zupełnie nowej roli i też nie wiadomo, czy w niej by się do końca sprawdzili. Kluczową rolę w tym wszystkim mógł odegrać również brak sztabu Marka Papszuna. Cały jego sztab został w Rakowie, a my zwyczajnie nie mamy teraz czasu, by kompletować go na szybko. To wszystko trwa, już zaraz musimy zgłaszać piłkarzy na zgrupowanie. Nie wiemy też, czy potencjalnie nowy sztab by się sprawdził. Chcemy również odmładzać naszą kadrę, a w końcu Probierz zna tych piłkarzy z niższych roczników idealnie. Myślę, że będziemy świadkami wielu debiutów i mocnych zaskoczeń po stronie zawodników, no i bardzo dobrze, bo tego w końcu chcemy. Latami był również w ciągłej ekstraklasowej pracy. Problem jednak w tym, że w dużej mierze stawiał on na tak zwany zagraniczny szrot, więc to akurat za trenerem zdecydowanie nie przemawia. W kadrze U21 ja sam widzę wielu potencjalnych zawodników, którzy mogliby wskoczyć do pierwszej reprezentacji, ale do tego trzeba mieć jaja, by bardziej zakorzenionych piłkarzy odesłać już całkowicie z kwitkiem. Probierz nieraz w swojej karierze udowadniał, że nie boi się zrezygnować nawet z największej gwiazdy w drużynie, jeśli tylko ten mu podpadnie. Nie chce mi się jednak wierzyć, że w reprezentacji Polski będziemy świadkami wielkiej rewolucji. Nowy selekcjoner często z drużynami osiągał wyniki ponad stan, choć i równie często z innymi zawodził.
Probierz od lat uważa, że Polska ma naprawdę dobrych trenerów, tylko po prostu nie ma z czego lepić. Dostając tą kadrę ma idealną możliwość, by pokazać to, co głosi od tak wielu lat. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Trener zna całe struktury PZPN-u i to jest o tyle dobrze, że wchodząc do tej reprezentacji nie dozna on nagle jakiegoś szoku, bo doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jaki bajzel tam panuje. We wszystkim może nie pomagać presja, to trener, którego nie chcieli kibice i on musi teraz wszystkim udowodnić, że się mylili. Ja nie pamiętam, który trener już od początku miał tak wielu swoich przeciwników. Pamiętamy, jak to się skończyło, gdy trenerem Polski był Brzęczek. Za długo swojego miejsca nie zagrzał, a tu boję się o to, że sytuacja może się powtórzyć. Internet po wyborze Probierza zagrzmiał i naprawdę ciężko jest znaleźć wiele komentarzy popierających ten wybór. Dziś kibice w większości są nastawieni bardzo sceptycznie, ale po ostatnich wynikach naszej kadry ciężko tu komukolwiek się dziwić. Mam wrażenie, że jego osoba medialnie może pójść w dwie zupełnie różne strony. Probierz to trener, który bryluje na konferencjach prasowych i nie gryzie się w język. Znany jest z robienia show i kontrowersyjnych wypowiedzi. Jeżeli będą wyniki, to na pewno zbudują swoją sympatię od strony kibiców. Gorzej, jeśli ich nie będzie, bo może to zadziałać w drugą stronę. No i trzeba wziąć też pod uwagę najważniejsze, czyli styl gry Michała Probierza. To kolejny trener z głównym nastawieniem na wynik. Niekiedy grał w najbrzydszy sposób z całej ligi, a gry na przykład Cracovii nie dało się oglądać. Defensywny styl gry, który męczy. Nie rozumiem po raz kolejny takiego wyboru. Od odejścia Souzy mieliśmy cały czas trenerów z defensywnym nastawieniem i przez cały czas spotykało się to z negatywnym odbiorem u kibiców. Być może Probierz dostosuje inny styl pod reprezentację i miejmy taką nadzieję, że tak będzie, bo jeśli nie, to znowu czekają nas godziny oglądania antyfutbolu, by później zmienić trenera za słaby styl gry. Pozytywnie na kadrę może wpłynąć jego charakter, bo już nie raz udowadniał, że ma on zadatki na prawdziwego szefa. Inną rzeczą jest to, czy uda mu się taki status w reprezentacji podtrzymać. To wciąż trener, który nie będzie wielkim autorytetem dla naszych piłkarzy z zachodu i to w pewnym sensie jest naszym błędnym kołem. Ja natomiast właśnie w tym pokładam największe nadzieję. Nasi piłkarze przecież nie potrzebują w pierwszej kolejności wiedzieć, jak grać, tylko naprawić swój mental i pokazać więcej zaangażowania. Może właśnie pod tym kątem Probierz okaże się naszym sposobem na sukces. Prezes Kulesza z trenerem Probierzem pracowali pierwszy raz już w 2008 roku. W pierwszych latach w Białymstoku zdobył Puchar Polski oraz wygrał z nimi Superpuchar. Był to wynik znacznie powyżej oczekiwań i do teraz są to jedyne dwa puchary zdobyte przez Jagiellonii w całej historii ich klubu. Na tamten moment zajął również najwyższe w historii klubu czwarte miejsce w Ekstraklasie. Z klubu odszedł w 2011 roku, dołączając na zaledwie 2 miesiące do ŁKS-u Łódź. Tylko 2 miesiące, bo zgłosił się do niego Aris Saloniki i uwaga, tu też pracował nie więcej niż 2 miesiące. Probierz poprowadził zespół w 9 meczach, z których 4 wygrał, 1 zremisował i 4 przegrał. Aris objął w strefie spadkowej i bardzo szybko zajęło mu to, by się z niej wydostać. Szybko również awansował z nimi na 10. miejsce, choć Aris później znowu zaczął zawodzić. Jego rządy w pewnym momencie przestały podobać się szefom Arisu. Odsunął od zespołu ich największą gwiazdę, co patrząc na naszą reprezentację może być czymś pozytywnym. Jego przygoda w Grecji skończyła się przedwcześnie, ponieważ klub miał ogromne problemy finansowe i nie wypłacał premii swoim zawodnikom nawet od 7 miesięcy.
W międzyczasie bez większych sukcesów prowadził Wisłę Kraków, GKS Bełchatów oraz Lechię Gdańsk i tak ponownie został zatrudniony w Jadze. W kwietniu 2014 roku Cezary Kulesza zdecydował się ponownie sprowadzić do siebie Probierza. Już w pierwszym sezonie po jego powrocie Jagiellonia po raz pierwszy w historii klubu stanęła na podium Ekstraklasy. Sukces ten udało im się poprawić już 2 lata później, gdzie Jagiellonii do wygrania Ekstraklasy zabrakło jedynie 2 punktów. Tak duże sukcesy przyczyniły się do tego, że obecny selekcjoner reprezentacji Polski został w Jagiellonii trenerem stulecia. W tym momencie zdecydował się pójść na kolejne wyzwanie i tak postanowił dołączyć do Cracovii. Z tamtego okresu pochodzi słynne już zasadzenie przez trenera sadzonki symbolizującej proces budowy drużyny. Probierz w 2020 wywalczył z drużyną Puchar Polski oraz Superpuchar Polski. Było to pierwsze trofeum dla klubu od sezonu 1947-1948. Dostał bardzo dużo zaufania ze strony zarządu i pokładano w nim wielkie nadzieje. W pewnym momencie dostał nawet władzę absolutną i tak został wiceprezesem dotyczącym spraw sportowych, ale ta powierzona mu funkcja skończyła się w nie najlepszy sposób. Probierz przez 4 lata przeprowadził ponad 50 transferów. Większość z nich były bez większego pomyślunku i zazwyczaj te pieniądze były przepalane. W lidze również grali przeciętnie i nic nie wskazywało na to, by nagle ten projekt miał zacząć odnosić sukcesy. Prezes Cracovii był naprawdę cierpliwy. Według wielu Probierz pracował w klubie nawet za długo. Nikt nie może tutaj zarzucić komukolwiek, że trener został zbyt szybko zwolniony. W Cracovii również najbardziej byliśmy świadkami jego antyfutbolu. Tej gry momentami po prostu nie dało się oglądać. Z pasiastymi poza udaną przygodą w Pucharze Polski Probierz zajął tylko raz czwarte miejsce i był to jego najlepszy wynik. Jak na to, jakie miał możliwości, trzeba przyznać, że spisał się znacząco poniżej oczekiwań. W listopadzie 2021 roku jego kontrakt został rozwiązany za porozumieniem stron. Po Cracovii zaliczył bardzo krótki, bo tylko dwudniowy pobyt w Niecieczy i wybrał się do reprezentacji U21. W 10 spotkaniach 2 razy przegrał, 3 razy zremisował i 5 razy wygrał. Z tym, że wcześniejsze 8 spotkań były meczami towarzyskimi. Z kadrą nie przegrał żadnego ze swoich ostatnich 7 meczów. Ostatnia porażka to wynik 3-1 przeciwko Chorwacji, więc też przeciwnik był bardzo mocny. Podczas tych 10 spotkań Probierz korzystał z aż 42 piłkarzy, co może być dobrym prognostykiem na przyszłość i ciekawą odmianą po Santosie, u którego nie zadebiutował żaden piłkarz. I to w zasadzie tyle, co można powiedzieć o wizytówce nowego trenera reprezentacji Polski. Wielu po tej decyzji już w tym momencie domaga się dymisji Cezarego Kuleszy, ale wbrew pozorom ten naprawdę ma bardzo silną pozycję i mało co wskazuje nawet na to, by miał przegrać kolejne wybory. Kulesza ma bardzo duże poparcie w PZPN-ie i to dlatego, że jest przeciwieństwem Zbigniewa Bońka. Wszystkie zmiany konsultuje z zarządem, a Boniek działał dużo bardziej autorytarnie. Kulesza jest otwarty na dialog, każdą decyzję podejmuje z innymi członkami zarządu, co bardzo im się podoba, bo w końcu mają realny wpływ na to, co w związku się dzieje. Mało co zagraża posadzie Kuleszy, mimo tego, jak zły jest obecny jego wizerunek. Dziękuję za oglądanie tego filmu do końca, dajcie koniecznie znać, jakie macie oczekiwania od trenera Probierza. Uważacie, że to dobry wybór, czy jednak selekcjonerem reprezentacji Polski powinien zostać Marek Papszun? Jeszcze raz dzięki za oglądanie do końca, mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu, do następnego i siemano.